Witam bardzo serdecznie, spełniając życzenie naszego pana Janka, czyli agenta J dwadzieścia trzy, który poprosił o partię Mamiedjarowa, partia z osiemnastego. Dziś mamy dwudziesty trzeci. dwudziesty trzeci dziś mamy? Nie no, w lutym jestem, przepraszam bardzo, wracam do stycznia. dwudziesty trzeci luty to święto. Dziś mamy dwudziesty szósty, czyli sprzed ośmiu dni. Jeżeli jest takie zapotrzebowanie, to będę bardziej na bieżąco te partie dawał. Mamiedjarow gra białymi i rozpoczął pionkiem hetmańskim. Czarne koni się wychodzą. I powstał regularny gambit hetmański ze skoczkiem na F trzy, więc już plan Botwinnika nie ma szansy na realizację. No ale można spokojnie. I niespodziewanie dla wszystkich obrona Tarrascha. Obrona doktora Tarrascha. Obrona doktora Tarrascha. No, Mamiedjarow, który mówi, że nie używa komputera do analiz, że ma od tego ludzi, którzy siedzą przy komputerach, potem mu pokazują analizy. Jest doskonale przygotowany. Jego młody przeciwnik po tym zbił tak, to jest tak zwany atak Szara-Heniga. Szara-Heniga. Znaczy gambit Szara-Heniga, przepraszam, za nawet trzeba powiedzieć gambit, bo czarne ofiarowują pionka i po E D pięć można tego pionka wziąć ruchem goniec G pięć. Być może czarne znalazły komputerem jakieś wzmocnienia, być może. I tu białe wybierają mniej pryncypialną drogę. No należy grać goniec G pięć i na goniec E siedem, E trzy. Spokojne E trzy i z doskonałą grą. Izolak, nie wiadomo po co ten izolak. Ruch w tekście, który wybiera Mamiedjarow. Ruch w tekście to jest posunięcie w partii dla tych, co nie rozumieją. Jest jak najbardziej dobry. Ale, no, ale wytraca część przewagi. No wytraca część przewagi. I zwykle grają skoczek C sześć i pogoniec B pięć. Skoczek bije cztery. Roszatka, to, na, to jest główna linia, to co pokazuje, roszatka.
W partii nastąpiło od razu E cztery i po biciu czarne tracą roszadę. Czarne wyraźnie marzą o remi. Chcą uzyskać pozycję z symetryczną strukturą pionów, z równym układem materiału, skoczek G pięć. I to jest słabe posunięcie. Już wolałbym w tej, tylko że tutaj, no jak król zagra na E osiem, król zagra na E osiem, to potem będzie skoczek drugi skakał. Struktura pionków jest skompromitowana i teraz czarne podejmują złą decyzję. Złą decyzją jest poprawienie struktury pionów. O po H sześć chyba chciał dać szaszka roszadą. Podejrzewam, że się rzadko na najwyższym poziomie zdarza i tutaj Mamiedjarow chciał dać szaszka z roszadą. Mogę tak wspomnieć, że kiedyś robiłem z nim wywiad. W Pardubicach rozmawialiśmy, ja to, to powiem, że ten wywiad był trudny. Mamiedjarow tak niespecjalnie elokwentnie dawał materiał do artykułu. I to, i w zasadzie w tym momencie olbrzymia część przewagi debiutowej zniknęła. No piona odbił i powinien iść pionem, koniem na C pięć. To dawało szansę zachować mikroskopijną przewagę, jak było w partii Radżabow-Carlsen. Radżabow-Carlsen w zeszłym roku. No i tu wziął piątka Carlsen. Po F pięć Mamiedjarow skoczek na G trzy stoi źle. Pozycja się wyrównała i czarne są szczęśliwe. Mamiedjarow musi od nowa zaczynać partię, ale zaczyna się gra samodzielna. A w samodzielnej grze, kochani, różnie bywa. Czarne zagrały H pięć. Oj, oj, oj. No można grać H pięć, ale przyzwoitość nakazuje wejść skoczkiem do gry. Skoczek na H pięć nie jest taki groźny. Tym bardziej, że są różnobarwne gońce. Ten chodzi po czarnych polach, ten chodzi po białych, więc to zwiększa szanse czarnych na remi. Symetryczne piony, linia C i D otwarta. Należało wchodzić konikiem i kończyć rozwój. Ale jak właśnie mówię, no gra jest samodzielna, więc czarne samodzielnie idą. Goniec C cztery i zaczynają mieć pewne kłopoty. No teraz koń wyszedł na D siedem. Niektórym się to posunięcie podobało, mi się nie podoba.
Król B jeden i skoczek E pięć. No i właśnie dlatego mi się to posunięcie nie podoba. Skoczek wchodzi na linię E, gdzie wieża będzie mogła atakować. Gdzie wieża będzie mogła atakować. A te wieże nie, nie grają, goniec nie gra. Białe są w debiucie i król F sześć. Wieża H jeden, wieża E osiem, a wieża H osiem nie gra. No i tu kolejna słaba gra białych, goniec A cztery. Białe wyraźnie nie mają planu. A przecież mogła, można było zagrać F cztery albo skoczka na F cztery przerzucić, atakować, zafiksować punkt E sześć. Goniec A cztery. H cztery. Stawianie pionków na czarnych polach przy czarnopolowych gońcach przeciwnika jest oczywistym błędem. Lepsze było cofnięcie gońca na B trzy, co dawało białym ciut lepszą pozycję ze względu na dwie grupy pionowe. Tu jest jedna, tu jest druga, czarne mają jedną, drugą i trzecią. Liczba grup pionowych jest ważnym parametrem. Im mniej, tym lepiej. Także H cztery ten pion idzie na zagładę. Koniś go przyatakował. Jak widzimy, czarne dalej grają bez wieży. Tu trzeba powiedzieć, że było dwóch szachistów i na przykład Pietrosjan mówił, że jak chcesz wygrać, to łatwiej wygrać pozycję równą niż pozycję gorszą. A Tal uważał, że czasami lepiej przejść przez gorszą. Białe próbują wygrać. Mamiedjarow jest zawodnikiem niezwykle ambitnym, bojowym, gra na wygraną. Czarne się bronią. No i należało grać goniec D jeden, tu namacać piona H pięć, wymienić te piony, ale on gra na wygraną. On gra na punkt E sześć. To jest tak zwana gra na punkty. Słabość znika, no jak ten pion przejdzie do E cztery, to będzie dobrze, chociaż można było postawić wieżę na C sześć. Wieża na C sześć była lepsza. Broniła na wszelki wypadek tego punktu. Wieża E osiem jest błąd. Biały powinien wskoczyć wieżą na D pięć, drugą i pozycja byłaby koło równej. Biały traci czujność rewolucyjną. Wydaje mu się, że jak z-, związanie jest niegroźne, bo czarny zawsze może się rozwiązać. Czarny wziął piona.
I teraz wieża H jeden utrzymywała równowagę. Skoczek musi odejść, pion pada. Pion pada. Wieża E osiem, poskoczek G sześć, skoczek wrócił, tu obronił, powoduje, że czarny ma szansę na wygraną. Powiedzmy jest trzy do siedmiu albo dwa i pół do sześciu i pół, czyli czarny ma lepszą pozycję. Praktycznie ma zdrowego piona więcej. O, proszę bardzo. Wkładałem, yerba była w dobrą stronę, a teraz jest złą. Czego, kochani, mi takie numery robicie? Hmm. No dobra. Co to było? A, bo znowu szachutek. Goniec C dwa. Teraz są zainteresowany pionem F pięć, białe. Na zasadzie co na białe to moje. I czarny znajduje kontrgrę H cztery. No ale widzimy gra bez tych figur. I teraz kombinujemy jak białe. Hop, kombinujemy jak Mamiedjarow. Mm. Od razu mi się lepiej myśli. Ten gra skoczek E dwa i na wieża E siedem dać szachutka na F cztery. I tu miały pozycję dobrą, znaczy miały pozycję do-, złą, a nie beznadziejną. Ruch w tekście stawia na skraj. Tu trzeba jeszcze powiedzieć, że poskoczek F pięć, niedobre było skoczek F pięć, wieża C dwa, taktyczne uderzenie i wieża H cztery, jeszcze jedno taktyczne uderzenie. I biały materiału mało ma. Wieża E trzy sprawia problemy. I teraz czarne miały swoje szanse. Nie skorzystały. Na przykład H G trzy, wieża G trzy, król F cztery, wieża F trzy. Uh-huh.
Jeżeli wieża F sześć, to król G siedem. I tu czarne no mają przewagę. Mają figurę za dwa piony. Ale można było zagrać gońcem na G siedem. I z groźbą skoczek F cztery. Tylko tak jak Państwu mówię, no to jest samodzielna gra. Jak się czarnymi gra na remi i cały czas się myśli o tym remi i to remi się wydaje bliskie, to się nie ocenia pozycji i nie wychodzi, że można wygrać. Teraz znowu nie można skoczek F pięć, wieża C dwa, skoczek H cztery, tym razem skoczek bije na H cztery. A jeżeli wieża D sześć, to goniec F sześć. I tylko czarne mogą wygrać. Tu czarne zbudowały barierę pionkową na polach i dostały kontrę. Hop. Grozi młynek, grozi mat. No tak zwany grozi na przykład dubeltowy mat. I potem wieża F pięć. Czarne muszą zwrócić jakość. I teraz czarne miały dwie dobre kontynuacje. Wprowadzić do gry figury trzeba było. Albo przez wieża H siedem. Trzeba grać fi-, szachy trzeba grać wszystkimi figurami. A nie myśleć o wymianach na remi. Albo goniec G siedem z zamiarem postawienia konia na przesłonie. I król będzie atakował, zobaczcie jak śmiesznie, będzie atakował dwie wieże. Skoczek idąc na E pięć robi przesłony, nie można oddać dwóch jakości, jeżeli teraz wieża E osiem. I czarne figury grają. Goniec broni tych pionów, atakuje tego, skoczki, biały król. Dwie, dwie figury są nawet chyba lepsze. Czarne szanse byłyby lepsze. Nastąpiło niestety goniec C pięć. Goniec G siedem znacznie lepsze, bo krył pola między królem i wieżami. I kombinujemy jak Mamiedjarow, proszę bardzo, a ja łyk yerby.
I Mamiedjarow zaplótł siatkę matową. Bicie w przelocie nie pomaga. Zresztą czarne chcą mieć wolniaczka. Trzeba oddać konisia. I tu podwójne uderzenie. I białe mają jakość za piona, jednakowoż ze względu na du-, dużą aktywność króla, który prowadzi piona, i pasywność białego króla, który tych pionów wolnych nie prowadzi, czarne mają szansę na remis. No, H trzy, znaczy było szybko pchać piona. I w zasadzie tutaj białe mają problemy ze wzmocnieniem pozycji. Król F trzy jest słabszy. No, ja rozumiem chęć rozwiązania, no ale trzeba pchać piona. Każde pchnięcie piona spowoduje, że będą tylko dwa pola do przemiany i zaawansowany pion ogranicza aktywne figury przeciwnika. Skoczek F trzy. No i grozi zagrać tu. Grozi zagrać tu z wygraną. No i teraz, tak jak ja uczę końcówki skoczek przeciwko wieży, należało skoczek G dwa i, i biały nic nie ma, ten pion grozi iść. Tym razem pchnięcie okazało się śmiertelne, bo przy-, nieszczęście przyszło z przeciwnej strony. Wieża C trzy. Jeżeli, jeżeli król G dwa, wieża F cztery i białe po wymianie wież, po wymianie hetmana za wieżę muszą wygrać końcówkę, bo mają królem blisko do pionów przeciwnika. No i teraz się trzeba obronić przed H dwa, ale to spóźnione. Zdwojenie. Mhm. I tu wydaje się, że H dwa daje ratunek, jednakowoż już teraz jest ciężko po wieża F pięć.
Król F trzy, jeszcze, jeszcze, jeszcze. No ale no samodzielna gra, tak jak mówię, kiedy trzeba bardzo konkretnie liczyć warianty i przewidywać i opierać. Końcówki są trudne. Jak widzimy, końcówki mają wieża H siedem. Król B trzy, proszę prowadzić piony. I niespodziewanie tu nie wiadomo, co się wydarzyło. Ja patrzyłem na tę pozycję. Z jednej strony wyglądało, że spadł czas. Nie będę teraz tego sprawdzał, nie pamiętam po prostu. Nie ma to znaczenia. Pozycja jest kompletnie wygrana dla, dla białych jest kompletnie wygrana. Czarne, nie, no to po, czarne przegrywają, no. No nie ma co z tym pionem, tu wisi. Nawet końcówka wieżowa, jak król te będzie wygrana, jeszcze król zrobi dwa ruchy do przodu, a zanim te czarne zmusi do oddania wieży za, za skoczka i za piona, no to czarny król jest zbyt oddalony od skrzydła hetmańskiego. No cóż, no. Także panie Janku, pozdrawiam pana. No i zobaczymy, no. Dziękuję za uwagę.